Siemano widzowie, ja jestem Bartek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Bartek Games. I dzisiaj was przywita Rysiu, przywita was dzisiaj Azor oraz nowy członek naszej rodziny, którego na razie nazwałem Rodzynek. Jeżeli macie jakąś lepszą propozycję, to napiszcie. Jak widzicie, Rodzynek lubi dużo spać. <laughs> Dobra, ale nie o tym dzisiaj odcinek. W dzisiejszym odcinku chciałbym zacząć tak naprawdę rozbudowywać nasze miasto Bartkowice. No tak, sytuacja jest taka, że w tym miejscu no to za wiele raczej nie pobudujemy, bo tutaj jest głównie miejsce zagospodarowane. Ewentualnie można w tych górach jakieś, nie wiem, rzeczy pobudować w środku. I to też by nie był taki wcale głupi pomysł, więc coś na pewno pokombinujemy. Ale na razie chciałbym zacząć rozbudowywać inną część miasta, w której nic jeszcze, no dosłownie nic nie ma. A naprawdę można tam zbudować niezłe miasto. No dobra, w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, będziemy budować bank. W tym takim tutaj plecaku przygotowałem do tego potrzebne materiały. Wiadomo, że to i tak pewnie nie jest wszystko, bo wiele rzeczy będę jakby musiał też e, po odcinku dokończyć i tak dalej, bo nie wiem, czy wszystko mi tutaj wystarczy. No, ale takie chyba najpotrzebniejsze rzeczy ogarnąłem. Więc myślę, że naprawdę idealnie. Dlatego teraz sobie ten plecak zabierzemy i pokażę wam te miejsce, w którym będziemy to budować. Myślę, że jest to dosyć ciekawa propozycja. Napiszcie też w komentarzu oczywiście, co o tym sądzicie, bo czytam komentarze i w szczególności są to bardzo miłe, więc <laughs> dlatego ja tak bardzo lubię czytać. <clears throat> No dobra. Mówię oczywiście o tej części. Ta część Bartkowic no nie ma nic. Po prostu nic. Nie ma po prostu nic. Dlatego trzeba to zmienić. I nie, banku nie będziemy tutaj budować, bo tutaj jest więcej miejsca, a wykorzystamy go na inne budynki. Jednak ja dzisiaj chciałbym bank zbudować w tym oto miejscu. Troszeczkę wykopiemy jeszcze góry i myślę, że naprawdę będzie to ekstra wyglądało. Wiecie, trzeba oszczędzać teren, bo i tak na tej wiosce nie jest go nie wiadomo jak dużo. Ewentualnie może kiedyś mury poszerzymy i też to inaczej będzie wszystko wyglądało. No, ale wiecie, na razie trzeba oszczędzać. Dobra, więc teraz położymy ten tutaj plecak. O. I będziemy brać z niego e, itemki. E, no, git. <clears throat> No to tak. E, od czego by tutaj zacząć? Ja myślałem, żeby wszystko wyszło symetrycznie i tak dalej, to myślałem, żeby zrobić najpierw parking. Tak, bo będzie wejście do tego wszystkiego jakby przez parking. Łopatę sobie wezmę tutaj i możemy gdzieś tutaj właśnie taki parking wykopać. I teraz tak, odkąd by go tutaj zrobić? Myślę, że od tego tutaj można by pociągnąć na jakieś cztery kratki.
Oczywiście sobie jeszcze przygotowałem tutaj Lamborghini, więc e, jeżeli już zbudujemy ten parking, no to oczywiście postawimy te Lambo, żebyśmy jakby, no wiecie, mieli tam wszystko i tak dalej. Mm, no dobra, myślę, że możemy zrobić. No to tak, wykopiemy tutaj. E, cztery. Nie wiem, czy cztery albo pięć. Hmm. I teraz, kurde, no nie wiem. <laughs> Niedobrze, bo nie wiem. A jak nie wiem, to nie jest dobrze. Dobra, yy, zobaczmy w ogóle, ile kratek ma te Lamborghini, bo mniej więcej tym będziemy się dzisiaj też sugerować. Yy, muszę jakoś tak lepiej trochę ustać. I teraz myślę, możemy kawałek pojechać. Oh my god. Włączyłem F jeden, żeby nie było takiego tutaj wielkiego szarego paska. Takie fajne drifty można robić. Chyba na tym kanale pierwszy raz jadę takim autkiem. Więc mega fajnie. Eee, dobra. I teraz na spokojnie możemy sprawdzić, ile to coś ma bloków. No dobra, więc co teraz zobaczmy, ile ma bloków. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, tutaj trochę i tutaj trochę. No to chyba na pięć jednak trzeba będzie zrobić. Hmm. <laughs> Albo dobra, przeniesiemy ten plecak i zrobimy to tak, że położymy go tutaj i wykopiemy na sześć, bo może jeszcze się znajdzie jakiś, nie wiem, auto na sześć bloków. No nie wiem. Wezmę teraz sobie kilo, wykopię to. I tutaj będzie parking, tak, dokładnie. Ja myślałem, żeby zrobić trzy parkingi z jednej strony. E, będzie potem przejście chodnikiem. E, i jakby następnie kolejne trzy parkingi. Zaraz wam pokażę, co mam na myśli. No dobra, widzowie. E, chodziło mi o coś takiego. Tutaj są tak jakby trzy parkingi i tutaj trzy parkingi, a tutaj jest chodnik i tutaj będzie wejście do banku. Też tutaj trochę już rozkopałem, no ale no jeszcze nie za wiele, bo czeka mnie kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. Zgadza się. E, fajne jest to, że w tym plecaku też mogę tak sobie na przykład tego dirta stakować, że no tutaj już sześćset czterdzieści wykopałem. I chciałbym tutaj postawić, myślę, że takie światła na tym, tutaj. Ale też hmm, tutaj chciałbym postawić. Raz, dwa. I teraz nie wiem, czy jeszcze jedno do góry, czy jak to mam teraz zrobić. Hmm, a jakbym tak zrobił, jak to wygląda? Hmm. Nie najgorzej, ale zobaczmy teraz z tym.
O, dobra, mam. Nie, tak chyba będzie lepiej. Bo tak to trochę ten mur zasłania, wiecie? E, oczywiście już postawiłem moje Lambo, oh yeah. E, dobra. <clears throat> I myślę, że możemy zbudować teraz taką drugą lampeczkę. No i ekstra. Tutaj już mamy to chyba załatwione. I teraz tak. W tym miejscu, yy, gdzie są tutaj te takie, wiecie, można chyba powoli będzie stawiać jakieś filary. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hmm. No, może być spoko, bo wiecie, ten bank też nie będzie nie wiadomo jak wielki, nie? Coś może takiego zbudujemy. Będzie chyba git. Teraz zobaczymy. No, takie filary naprawdę mogą być mega spoko. Mega spoko mogą być. Dobra, ja jeszcze zobaczę, czy ja w plecaku nie mam jakichś tych cegieł kamiennych. Mam. Mm, dobra, idealnie nawet będzie. Starczy, żeby tutaj dać. Jeszcze, żeby tutaj tylko dać. I świetnie już to zaczyna wyglądać. Ja może jakimś, nie wiem, mistrzem w budowaniu też nie jestem. <laughs> Ale co mogę, to robię. No nie, teraz jeszcze tam nie doskoczę. O. Boże, no nie. No co jest? O, teraz. Chmurka jest jednak przydatna. Dobra. Teraz jak to wygląda? Właśnie ta chmurka się też w ogóle nie niszczy, to cały czas jakby działa, nie? No taka wysokość i tylko jeszcze jeden w górę trzeba będzie dać. I to już będzie git. Dobra. Cyk. Dobra, jest. Dobra, mamy to. I tutaj już będą też schodki. Chyba że jeszcze wyżej trzeba będzie. Bo jeszcze nie wiem, co będzie, jak od dołu te schodki tutaj jeszcze postawimy. E, dobra. Bo też tutaj chciałem dać schodki kwarcowe. I jakbym jeszcze dał tutaj, jakby to właśnie wyglądało. To tego nie wiem.
Zaraz się przekonamy, widzowie. E, napiszcie też, czy lubicie takie luźniejsze odcinki, czy wolicie, jak nie wiem, coś się dzieje i tak dalej. Pewnie bardziej wolicie, jak coś się dzieje, no ale to chyba raczej tak każdy. No ale luźne odcinki czasami też muszą być, co nie? Nie można ciągle lecieć na grubo. Dobra, widzowie, ja sobie jeszcze trochę skołuję tych cegiełek, żeby minimalnie dłuższy ten chodnik zrobić, ale was tym nie będę zanudzał. Ja no widzowie, jeszcze musiałem iść do domu mojego taty, bo on tam miał właśnie tą rzeźbiarkę, a u mnie w chałupie to już nie jest, chyba nie ma. Albo mi zakosił, jak mnie nie było, no ja tam nie wiem. Kojarzy jakbym miał, bo jakoś te cegły robiłem, co nie? Dobra, mm, wyłóżmy te cegiełki. Nie wiem, na ile mi starczy trzydzieści trzy, ale jak nawet o jeden tutaj blok przedłużymy, to i tak będzie super. No na więcej mi raczej nie starczy, ale i tak myślę, że będzie spoko, nawet na tyle. I tutaj już się jakby zacznie bank, budowa banku, tak jakby. I myślę, że będzie to spoko. Więc jak już zrobię jakieś szkice, coś takiego, dam wam znać. No i witam was po cięciu, dosyć długim, dużo dłuższym niż przewidywałem, bo zajęło to kilka godzin. No, zdobywanie jeszcze materiałów, które co chwila mi brakowały, też nie było takie proste. E, ch- chciałem wam pokazać, co tutaj mniej więcej ogarnąłem. Jak widać, tutaj Lambo zaparkowałem. No zmieniło się dosyć sporo, no nie będę ukrywał. Dałem tutaj ławeczki, tutaj jest wejście, ale zaraz tam wejdziemy na spokojnie. Dałem tutaj takiego dolara, czy coś w tym stylu. Eee, myślę, że wygląda to naprawdę zacnie. A jakbyście pytali, co to są za szyby, to to są pancerne szyby. Tak, to jest bank, więc trzeba jakby uważać. I patrzcie, tego się nie da zniszczyć. Trzeba mieć do tego specjalny przyrząd. E, nie wiem, może go gdzieś tutaj będę miał w tym całym plecaku, ale nie wiem. Chyba to będzie to, ale nie jestem pewny. E, no to <laughs> zobaczymy. E, no dobra, e, kolejna rzecz. To już tak bardziej te ozdabianie i tak dalej. Chciałbym zrobić przy was oczywiście. I tam parę rzeczy już sobie weźmiemy. Coś tam może udekorujemy i tak dalej. Więc mega dobrze. Eee, przepraszam za mój głos, ale nagrywam to mega późno, więc sorry. Ale dobra. Teraz trzeba się wziąć do pracy i postawić światła, które ogarnąłem. I nietoperze jeszcze trzeba zabić, no ale to tam wiadomo. Dobra. I teraz tak, niech będą może te światła. O! Coś takiego.
To jest jeden odstępu. A nie, dobra, bo tutaj już wystarczy. No to dobra, to jeszcze inaczej może zrobimy. Może przesuniemy te światła o jeden. To będzie już tak bardziej symetrycznie, mi się wydaje. To jest jeden odstępu, tutaj jeden, a tutaj już niech będą te dwa. Okej, spoko. To jeszcze można... Tutaj będzie łazienka. Mm, Tutaj to już raczej nic nie wciśniemy. Chyba że po jednym po prostu. To można zrobić jeszcze tutaj jedno. I tutaj drugie światło. No, nie ma tragedii, jest naprawdę dobrze. No nie, karaluchy. E, najgorzej, dobra. Teraz tak, gdzie by te komputery postawić? Czy bardziej po tych miejscach? Hmm. Wiecie co? Mam pomysł, jak to sprawdzić, jak to będzie dobrze wyglądało. Weźmiemy sobie takiego dirta. No dobra, nie aż tyle chciałem, no ale trudno. Weźmiemy dirta. Jak to tak będzie wyglądało? No, może być. A tak bardziej rozszerzone? Nie wiem, chyba będzie tak trochę lepiej, mi się wydaje. Więc mm, czy ja mam drugi jeszcze taki komputer? To ja nie wiem, musiałbym sprawdzić. Ale możliwe, że nie mam, no to, to potem ogarnę, ale to już jutrzejszego dnia. Znaczy wy to widzicie jednego odcinka. A, mam jeszcze komputer. Wy to wszystko widzicie na jednym odcinku, ale wiecie, ja to jakby rozkładam sobie na dwa dni <laughs> nagrywania. No więc nieźle. Dobra. Mamy kompy. Teraz jeszcze tak, jakieś krzesła trzeba dać. Ja, yy, o. Krzesełka. Możemy normalnie sobie usiąść i pracować. Jest bardzo fajnie. E, jeszcze mam chyba pulpity w tym całym plecaczku. E, pulpity, pulpity są. I książki od razu. E, mam dwie, nie, mam jedną, dobra. E, pulpity też ustawimy, jakby tam coś trzeba było zapisać, czy coś takiego, wiecie, różne rzeczy trzeba robić. Bo jednak to jest bank. I tam trzeba tam, nie wiem, wpisywać, czy coś takiego. No, aż tak się bardzo nie znam, <laughs> co ja was będę makaron na uszy nakładał, no ale jakoś to będzie. Dobra. E, to teraz tak, może klimatyzację tutaj zamontujemy. W złą stronę. O, tutaj możemy zamontować. I wentylatorek nie wiem, gdzie damy. Czy nad tym będzie pasował? Też jest pytanie. U, jaki on jest duży. Czy będzie pasował? No nie wiem.
Zobaczymy tutaj. To... No nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie, tutaj to na pewno nie. Albo po prostu damy gdzieś indziej. I zrobimy po prostu dwie wentylacje. Boże, co ja gadam? Dwie klimatyzacje tutaj na dole. Na przykład jedna tutaj, druga tutaj. Tutaj te wentylatorki niech będą. Czy jak to tam się nazywa? No ja to nazywam wentylatorki, no ale niech będzie już. Mam jeszcze te światła, które też na górze rozstawimy. E, właśnie, bo ja wam nie pokazałem jeszcze kilku rzeczy. Tutaj będzie toaleta w tym miejscu. I tutaj będą jakby sejfy. Dwa sejfy, mój i mojego taty, więc spoko. Czerwony i żółty sejfik. Taki jest plan, do nich będą drzwi na kod. A teraz przepraszam bardzo, ale się muszę pozbyć tych nietoperzy i karaluchów. Chodźmy do góry, bo wam pokażę, co jest na górze. Tutaj właśnie będą takie stanowiska, że tak to powiem. No to tak, gdzie by tutaj, bo ja mam takie wentylki, to chyba by można było tutaj to zamontować, tylko że w odwrotną stronę. Dobra, jest. Pyk. No, chyba się udało. E, ocencie sami, jak według was to wygląda. Też na pewno więcej tych komputerów będę musiał skołować, bo nie za dużo tego. I kamery też od razu naustawiamy. A dwie, a co tam? Tak dla stylu. Kamer i tak mam dużo, bo je się łatwo zdobywa na tych Bartkowicach. Ale będę miał miniaturkę, patrzcie. Widzowie, kolejny dzionek. Dobra, mamy to. Troszeczkę rzeczy porobiłem jeszcze. Eee, jakby to nagrałem, ale zapomniałem włączyć mikrofonu, więc no cały ja. <laughs> Ale wam pokażę, co tutaj ogarnąłem. A więc tak, ogarnąłem łazienkę. Wygląda mniej więcej w ten sposób. I jeszcze myślę, że możemy dodać lustro. Dziwnie to wygląda. Może wyżej te lusterko. No, myślę, że jest trochę lepiej. Dobra. Dodałem też takie tutaj krzesło na poczekanie. Jeżeli tam jest kolejka, czy coś tam do banku, żeby jakieś tam sprawy pozałatwiać i tak dalej. Dobra. Teraz tak, ogarnąłem jeszcze biura. Tutaj są, jest laptopik, drukarka, wiatraczek, jakby było gorąco w lato i jeszcze krzesełko. No i każde tutaj biuro, może za dużo powiedziane, raczej takie stanowisko Wygląda tak samo, więc bardzo fajnie. E, tylko jeszcze nie wiem, co zrobić tutaj, bo tutaj jest bardzo duża przestrzeń, a nie mam pojęcia, jak to zagospodarować. Więc jak macie jakieś pomysły w komentarzach, to napiszcie i postaram się je rozważyć. A teraz ogarniemy tutaj safe. I teraz tak, postanowiliśmy, że każdy jakby z nas dostaje na start po dwa staki sztabek złota. No i tak w sumie też zrobimy. I teraz cyk, cyk, dwa staczki. Można jakieś tutaj, nie wiem, poustawiać czy coś takiego. Może być tak nawet, no. Można gdzieś tutaj, nie wiem, różnie poustawiać, coś takiego. O, może być. Tu będzie moja skrzyneczka. Teraz tak, cyk, cyk. Teraz druga skrzyneczka. Dobra, mamy to.
E, czy ja zamknąłem? O kurde, nie zamknąłem, ale bym teraz lipę zrobił. Czy tutaj jeszcze zamknąłem? Zamknąłem, dobra. Jest git. Tutaj też jest już zamknięte. No dobra. No to wydaje mi się, że chyba bank jest skończony. No. Co o tym myślicie, widzowie? Jak wyszedł na taką pierwszą budowlę z takiego miasta. Tutaj będzie takie miasto, można powiedzieć. Myślę, że wygląda to dosyć fajnie. I myślę, że jak też tamta część Bartkowic tutaj oddaje taką część wioski, to ten na przykład sam już bank oddaje taką część miasta. Bo widać to jakby trochę, nie? No nie powiecie, że nie, bo trochę to widać. Dobra. Więc chyba spoko. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty w dzisiejszym odcinku. No. Widzowie, napiszcie, co też chcielibyście, żebym zbudował w tym mieście. Teraz trzeba iść tutaj. Cyk, damy mu tutaj kluczyk, żeby miał, mógł sobie tam wziąć na spokojnie. A tak w ogóle może wam pokażę coś, co jakby już dałem mojemu tacie, ale wy jeszcze tego nie widzieliście. Mhm, nowa spluwa. <laughs> Dobra, chcecie to zobaczyć, no to patrzcie. Teraz. Patrzcie na to. Fajna zabawka, co? <laughs> Teraz tutaj przeładowujemy i można dalej strzelać. I tutaj zabiera się tyle. My, myślę, że mega spoko. Możemy jeszcze zrobić odcinek właśnie z tych broni, bo jest ich naprawdę mnóstwo. To jest tylko jedna z wielu. I tak sobie teraz myślę, że można by było C S a na Bartkowicach <laughs> zrobić. No, mega fajnie. No i co? Chyba będziemy kończyć powoli ten odcinek, bo i tak chyba już trwa dosyć długo. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów z Bartkowic, no to polecam zasubskrybować ten kanał, bo mnie to bardzo wspiera. I z góry dzięki. No to siema!